Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie na czytaniu na miesiąc listopad dla osób spod znaku Skorpiona. Czytanie dzisiaj będzie ogólne, karty już wcześniej były przetasowane, także tutaj nie będziemy czasu tracić na tasowanie. I zaczynajmy, kochani, zobaczmy, co tutaj dla Skorpiona idzie w tym miesiącu, w listopadzie. Skorpion i listopad. Zobaczmy, co tutaj do Was, kochani, idzie, jakie energie się szykują. I tak, ogólna energia tego miesiąca jest tutaj pustelnik. Następnie, co mamy z przeszłości, co ma wpływ na ten miesiąc, jest as kielichów. Następnie, co się może udać w tym miesiącu, jest cztery, sześć buław. Co się może nie udać albo co będzie przeszkadzać, jest tutaj, tu mamy króla monet. Teraz tak, wyzwanie dla Was na ten miesiąc jest dwójka buław. Co tutaj było, kochani? Wy w tym miesiącu. Tutaj jest król buław. Co do Was idzie z otoczenia? Jest tutaj rydwan. Rada albo ostrzeżenie dla Was. Piątka monet. I rezultat, z czym przechodzicie w kolejny miesiąc. I tutaj jest dziewięć, dziewięć monet. Tak mi się tutaj wszystko, żeby zmieściło. Ok, kochani. Tak sobie jeszcze tutaj tylko spojrzę na jedną rzecz, żeby się upewnić. Momencik. Dobra. Zaczynajmy. A więc tak, główna energia tego miesiąca jest tutaj pokazany pustelnik, czyli można powiedzieć, że skorpiony w tym miesiącu skupią się nad jakiejś działalności, na jakiejś... I teraz tak, może to być właśnie albo działalność, albo może to być, jeżeli by tutaj było czytanie na uczucia, na związki, to może to być również skupienie się na tej drugiej osobie. Czyli jakby poświę-, no nie, poświęcenie to nie jest dobre słowo w miłości, żeby używać, ale tak, żeby po prostu dać całą siebie dla tej drugiej osoby. Jeżeli by chodziło o pracę, to wtedy jest, że poświę-, no, wciąż mi to poświęcenie wychodzi, ale to też nie jest dobre słowo, że wy no też dajecie się, z siebie wszystko w tej pracy czy w nauce.
Często jest tak, że jeżeli osoby, które się uczą czegoś, przygotowują się do egzaminów i wychodzi im wtedy właśnie pustelnik, to jest to pokazanie, że Ty się na tym skupisz. Cała Twoja uwaga będzie poświęcona właśnie temu tematowi. Co jeszcze dla osób, które zajmują się ezoteryką czy, czy medytują, to ta karta będzie wtedy mówiła, że to jest też skupienie się na swoim wnętrzu, na odszukiwaniu samego siebie, na sprawdzaniu takim, czy, po co tutaj jestem, dlaczego, jaka jest moja misja, to tu już właśnie w tych kartach również może być takie coś, taki przekaz, że to będzie przyświecało w miesiącu, w listopadzie. Co jest w przeszłości? Z przeszłości jest tutaj as kielichów, czyli ta, jakiś początek i to może być początek czy w firmie, czy otwierania jakiejś działalności firmy, pracy, związku. Może być też tak, że co niektórzy poznali dopiero niedawno jakąś osobę i teraz będą skupiać się na tej właśnie, na tej znajomości. Także tutaj było coś zapoczątkowane. Pamiętajcie, kochani, że to jest czytanie ogólne. Słucha tutaj bardzo dużo osób ten, ten film, więc to nie będzie dla wszystkich. Jeżeli nie macie takiej sytuacji w życiu, to po prostu no tutaj nie, traf-, nie, nie jest to filmik dla Was. Trzeba poszukać w ascendencie odpowiedzi albo po prostu na innym kanale. Jest teraz tego bardzo dużo, także gdzieś tam możecie zawsze dla siebie na pewno coś znajdziecie. Także tutaj jest to więcej dla przekaz dla osób, które właśnie coś takiego miały w swoim życiu, że zaczęły początek czegoś nowego. Ja przyznam się szczerze, jestem spod znaku mm, nie skorpiona, ale ascendent mam w skorpionie. No i tutaj no tak akurat pod moje podchodzi. Także widzicie, nieraz może być, że w waszym znaku nie znajdziecie nic, a, a pójdziecie na ascendent swój i wtedy możecie też znaleźć, yy, znaleźć jakąś odpowiedź czy, czy podpowiedź. Ok, kochani, co Wam się w tym może miesiącu udać? No, piękna karta mówiąca, szóstka, karta zwycięstwa, czyli wszystkie jakieś, jeżeli naprawdę się skupicie na tym, co chcecie, czy na swoim właśnie, na polepszeniu relacji na przykład, może to by, też być taka karta mówiąca o tym, że y, gdzieś jakoś y, ta wasza relacja gdzieś tam kulała i wtedy y, daliście sobie no, y, jeszcze jedną szansę, no to tutaj również pokazuje wtedy, że to jest dobry kierunek, że w tym kierunku powinniście iść, że tutaj y, jakieś porozumienie osiągniecie, jakieś, y, jakąś wspólną, y, może jakieś wspólne decyzje podejmiecie.
Także bardzo fajna, bardzo fajna karta na wszystkich dziedzinach życia. Tutaj nie będę mówić, czy to chodzi o pracę, czy chodzi o związki, biznes, tak? To tutaj widzę w każdej dziedzinie życia, że ten sukces jest. Poprzez skupieniu się nad nim, czyli że to chodzi też o to, że żebyście nie mieli pięciu różnych rzeczy, tylko właśnie skupić się na jednej konkretnej rzeczy i wtedy ten sukces przyjdzie. Co może Wam przeszkadzać? Kochani, tutaj ten, ten król monet, on może troszeczkę mówić Wam o tym, że gdzieś tutaj taki, gdzieś, jakby to powiedzieć, kochani, ta taka racjonalność jakby gdzieś z tyłu głowy będzie Wam podpowiadać, że może lepiej by było na przykład skupić się na kilku innych rzeczach niż na tej jednej. I często tak jest w życiu, że chcesz robić to, to i tamto i tutaj ty jakoś musisz odnaleźć, która z tych, wybrać, która z tych wszystkich na przykład pięciu rzeczy jest najważniejsza i na tej najważniejszej się skupić. I, i gdzieś tutaj może z tyłu głowy będzie Wam ktoś podpowiadał, że yy, korzystniej dla Ciebie będzie, jeżeli weźmiesz na przykład dwie rzeczy i się skupisz na tych dwóch rzeczach, ale nigdy nie zrobisz tego tak dokładnie, jakbyś to było tylko skupienie się na jednej rzeczy. Yy, nie wiem, czy dobrze mnie rozumiecie, ale tutaj właśnie by więcej chodziło o to, że gdzieś tam zdrowy rozsądek będzie Wam mówić, że lepsze korzyści będziecie mieć, jeżeli na przykład zainwestujecie w dwie rzeczy, a tutaj y, raczej karty podpowiadają, że nie, że trzeba tutaj na, y, na jednej, a konkretnie. Y, wyzwanie dla Was, no właśnie, i tutaj pojawia się ta dwójka, y, dwójka buław, y, pokazująca troszeczkę właśnie, że y, no gdzieś tutaj przed jakimś wyborem stoicie i może tak nie do końca będziecie wiedzieli właśnie, co tutaj wybrać, co to jest właśnie tą najważniejszą rzeczą taką dla Was, co przyniesie Wam największy dochód. Słuchajcie, może też być tak, że co niektórzy może, tu by chodziło o związki, może muszą wybrać pomiędzy dwom, dwoma partnerami czy partnerkami. Gdzieś tutaj może być tak, że właśnie ta decyzyjność będzie, będzie, będzie dla Was, będziecie musieli się zdecydować na jeden związek. Może być tak, że ktoś jest z przeszłości, ktoś jest nowy i tutaj no, karty mówią, nie da rady wciągnąć dwóch srok za ogon, trzeba na jedno się zdecydować. No to wtedy też tutaj ten, ten król też by się pokazywał, że wydaje mi się, że to tutaj karty by postawiły wtedy na tą nową osobę. Raczej, Raczej tak, że tutaj ta nowa znajomość miałaby większe szanse. Jeżeli taką sytuację macie, bo jeżeli jest, że na przykład wracacie do siebie po jakimś tam rozstaniu krótkim, to jak najbardziej tak, ale jeżeli macie do wyboru starego a nowego partnera czy partnerkę, to tutaj karty by wystawiały bardziej na tą nową osobę.
Ok, i Wy w tym wszystkim jesteście, tutaj jest pokazany król buław. Kochani, kochani, ten król może, może tutaj mówić o tym, że to Wy w tej energii, no to jest taka osoba, która właśnie go tam, tą osobę nosi, że ona szuka, że ona, ona chce działać, ona chce robić, ona nie będzie siedzieć bezczynnie i czekać, tylko właśnie gdzieś tam będzie, będzie Cię nosić i, i będziesz chciał być i tu, i tu, i tam. No i to właśnie tu ta karta pokazywała, że, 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 że wyzwaniem dla Ciebie będzie, żeby właśnie zdecydować się, żeby siedzieć na miejscu, być w, tej jedn-, w tym, w tym jednym miejscu. No słuchaj, to też również dotyczy pracy, że na przykład może pokazać się szansa na dodatkowy zarobek i wtedy też musicie tutaj wybrać, zdecydować się na coś i poświęcić się jednemu. To jest taki jednolity przekaz, wybierz jedną rzecz, nie, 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 nie rozpraszaj swojej energii na kilka różnych rzeczy. To samo pokazuje, kochani, ten rydwan tutaj. On pokazuje właśnie, że mm, dużo informacji będzie do Was przychodzić, dużo się będzie działo, dużo będziecie mieli propozycji, więc no tutaj właśnie też, czy to uczuciowo, czy, czy zawodowo, czy, czy macie swoje biznesy, również będzie pokazywało, że tutaj się będzie sporo działo. Może mieć dużo propozycji, nie będziecie wiedzieli, którą wybrać i taki, taką propozycję wybrać, która na jakby największy, widzicie największy profit, jaki byście mogli osiągnąć. Kochani, i teraz tak, co ciekawe, w rada albo, rada albo ostrzeżenie macie kartę piątki, kochani, piątki monet. Ja tą kartę odczytuję, że kochani, uważajcie, żebyście nie przegapili swojej szansy. To jest taka rada tutaj od kart, żeby bacznie się przyglądać, nie bać się, nie bać się inwestować, nie bać się poświęcać właśnie jakiejś tam jednej rzeczy, bo tutaj możecie stracić, więc no taki przekaz mały od kart, żeby właśnie nie bać się iść po swoje, bo tutaj mówię, piękne karty macie, które Wam przyświecają ten, ten, ten cel, który macie, że jest na wyciągnięcie ręki, tylko że jeżeli przegapicie szansę, to zostaniecie bez niczego. Dokonać również wyboru, bo może być tak, słuchajcie, jeżeli macie starego i nowego partnera i nie wybierzecie, to zostaniecie sami. Tutaj w tym taki decyzyjność, to jest wyzwaniem dla Was na ten miesiąc, a to będzie trudne najprawdopodobniej dla Was, bo i jedno, i drugie jest atrakcyjne.
I jeszcze teraz tak, dziewiątka monet na koniec, jako z czym wchodzicie w następny miesiąc, jak zakończenie całej tutaj tego rozkładu. Piękna karta mówiąca o tym, że jakby decyzję, uda Wam się podjąć tą decyzję, którą macie do podjęcia i wte-, jeżeli tak, to wtedy tutaj idziecie po spełnienie tego, pamiętajmy, po dziewiątce jest dziesiątka, czyli dążycie do spełnienia, do tej dziesiątki, do szczęśliwej rodziny, do, do posiadania fajnej firmy, do fajnej pracy, której, która Was satysfakcjonuje, która przynosi Wam dobre korzyści majątkowe, także jak najbardziej. I teraz tak, jeszcze tylko chcę dodać dla osób, które są single, singlami, więc również tutaj na horyzoncie pokazuje, pokazuje się możliwość poznania osoby i to nie jednej, tylko może nawet i więcej. Kochani, bądź rozglądajcie się, bo w tym miesiącu jest szansa na to, żeby poznać takiego partnera, no, na partnera czy partnerkę oczywiście, na dłuższy, na dłuższy, na dłuższy czas, na taki stały związek. Tylko kochani, tutaj również to będzie się wszystko szybko działo, nie będzie za bardzo za dużo czasu na zastanowienie się, dlatego musicie szybko reagować, no i uważać, żeby ktoś Wam spod nosa nie sprzątnął, że tak powiem, szansy, taka, która do Was tutaj idzie. Także kochani, pozdrawiam Was serdecznie. Dziękuję wszystkim za komentarze, za lajki, za subskrypcje. Z góry przepraszam za to, że akurat skorpiony miały za, na miesiąc tutaj październik nagrany filmik, ale to były chyba tylko dwa znaki. No niestety nie mam czasu, kochani, gdzieś jakiś dużo takich sytuacji mam tutaj życiowych, fajnych i niefajnych, także tego czasu na, na, na tutaj nagrywanie mi w zeszłym miesiącu zabrakło. Mam nadzieję, że to nadgonię. No i zobaczymy, kochani, co w kolejnych miesiącach, we wrześniu, we, w grudniu już będzie czytanie pewnie na nowy rok. Także tych czytań będzie sporo. Mam nadzieję, tutaj w, w tym miesiącu kanał będzie obchodził rok, także również szykuję tutaj jakąś niespodziankę dla Was. Także pozdrawiam Was serdecznie, kochani, i do kolejnego czytania. Pa, pa.